Od wielu pokoleń Zakon Jedi strzeże pokoju i sprawiedliwości w galaktyce. Za chwilę trzy drużyny padawanów wykażą się siłą, wiedzą i odwagą, by zostać rycerzami Jedi.
Jestem Sage.
Rafael.
Najlepsi kumple.
Quentin, lat czternaście.
Braden, dwanaście.
Maleja.
Zoe, najlepsze przyjaciółki.
Fioletowa drużyna.
Przed nimi trzy wymagające próby Jedi. Próba siły na odległej planecie i próba wiedzy na pokładzie krążownika Jedi. Prawidłowo, ale tylko jedna para śmiałków zmierzy się z sekretami świątyni Jedi. Jeśli starczy im odwagi, staną się rycerzami Jedi. Czy padawani ulegną ciemnej stronie, czy pozostaną skupieni na jasnej stronie mocy? Czas na wyzwania świątyni Jedi. Witajcie, padawani. Jestem mistrz Kelleran Beq, a to moje zaufane droidy A D trzy i L X R pięć. Jedi stale poszukują w galaktyce młodzików, w których moc jest silna, aby stali się nowym pokoleniem rycerzy Jedi.
Zerknijmy na wasze dane.
Blisko się przyjaźnimy i umiemy się dobrze dogadywać.
Chcemy wygrać.
Niech moc będzie z nami.
Uwielbiamy współzawodnictwo.
Tworzymy zgrany zespół. Sądzę, że zmiażdżymy resztę.
Jesteśmy bardzo silne i zgrane. Świetnie się rozumiemy. Dziś wygramy.
Wszyscy wiedzą, co musi cechować rycerza Jedi, prawda?
Siła, wiedza i odwaga.
Brawo! Oto pierwsze wyzwanie. Próby siły. Musicie ukończyć ten tor przeszkód, aby zbudować miecz świetlny.
Kroki i skoki sprawdzą skoczność. Wciągarka – waszą siłę. Wyważone ostrze – zmysł równowagi. A huśtawka siły? Cóż, huśtanie i siłę. Z każdą pokonaną przeszkodą odblokujecie kolejną część rękojeści miecza. Pierwsze dwie drużyny, które ukończą tor przeszkód i zmontują miecze, przejdą do próby wiedzy i zbliżą się o krok do wejścia do świątyni Jedi.
Czy jesteście gotowi się wykazać?
Tak! Kamienie w powietrzu, więc pora zaczynać.
Postawcie stopę na platformie Jedi. Próbę! Czas zacząć! Start! Dalej, dalej!
Start! Oj, za późno. Fioletowe zaczynają od kroków i skoków. Gdy zerwą dwa Meilurany, ukażą się części miecza.
Brawo, fioletowe!
Niebiescy wchodzą na huśtawkę siły. Jeden padawan musi przeskoczyć nad przepaścią i ustalić, jaki klucz z pnia otworzy skrzynię z częścią.
Kwadrat!
Sage chyba znalazła potrzebny klucz.
Leć!
Świetna współpraca.
Pomarańczowi wkładają ciężkie plecaki i wchodzą na wyciągarkę. Kawałki rękojeści czekają w skrzyniach, które można otworzyć jedynie żetonami z plecaków. Przeciągają się jak szaleni.
Z wielką siłą.
Maleja skacze właśnie po swoją część rękojeści.
Dobrze, fioletowe. Musicie teraz wrócić z częściami. Gazu, fioletowe, to wyścig.
Właś!
Pomarańczowi wprost szybują.
Odrzuć ją!
Sage i Rafael wracają z huśtawki siły.
Tędy!
Brawo, niebiescy.
Pomarańczowi depczą im po piętach. Każda drużyna ma po jednej części. Jacy zawzięci ci padawani. Fioletowe idą na wyważone ostrze. Mieczami treningowymi muszą strącić unoszące się kamienie, balansując na kłodach, a następnie wrócić z kolejnym elementem.
Dalej, Maleja.
Świetny zmysł równowagi.
Sage!
O mały włos.
Ja spróbuję.
Braden przeskakuje do brata.
Wtykaj!
Dawaj, Maleja, dasz radę.
Fioletowe zaraz odblokują drugą część. Brawo, Zoe i Malejo. Widziałeś, jak się uniosła? Omal nie przeskoczyła przez ściankę. Niebiescy prowadzą dwa, jeden, jeden. Quentin przeskakuje i pędzi na platformę Jedi, by zremisować z niebieskimi. Fioletowe na razie mają jedną część, ale już wracają z wyważonego ostrza.
Biegnij!
Pomarańczowi pędzą na kroki i skoki.
Wciśnij.
Rafael wyjmuje trzecią część na wyciągarce. Maleja i Zoe przynoszą natomiast drugą.
Tędy.
Mamy remis. Dwa, dwa, dwa. Patrz, jak wysoko podskakują pomarańczowi.
Niebiescy muszą przyspieszyć, by nie stracić prowadzenia.
Pomarańczowi nie zwalniają i pędzą. Oj, mało brakowało. Wysuwają się na prowadzenie z trzema częściami.
Sześciokąt.
Ten?
Nie!
Wracają niebiescy.
Brawo! Zaczekaj na towarzyszkę.
Braden pędzi z ćwiczebnym mieczem, by wyjąć element. Zdobyli go. Maleja szuka klucza w pniu.
Tak!
Brawo, niebiescy.
Fioletowe są na huśtawce siły.
Zaufaj mocy, Zoe. Uniesiesz Maleję.
Quentin i Braden biegną z ostatnią częścią. Muszą już tylko zmontować miecze.
Gazu!
Pomarańczowi składają miecze.
Dziw, że Sage nie zrobiła tym ciosem kolejnego otworu w pniu.
Maleja huśta się z powrotem.
O nie, obie spadły. Muszą zacząć zadanie od początku. Pomarańczowi zaraz złożą rękojeści. Tak, skończyli.
Brawo pomarańczowi, kończycie pierwsi. Fioletowe, niebiescy, wciąż się ścigacie.
Maleja znów usiłuje pokonać huśtawkę siły. O nie.
Świetna improwizacja i praca zespołowa. Prędko, odłóżcie części i biegnijcie do ostatniej przeszkody. Niebiescy, składajcie rękojeści.
Prędko, Maleja.
Nie poddawajcie się, fioletowe.
Tak trzymajcie. Rafael zmontował rękojeść.
Trzymaj się.
Fioletowe wytrwale walczą z wyciągarką.
Sage złożyła rękojeść. O nie.
Prędko, złóż ją od początku. Jeszcze nie odpadłyście, fioletowe.
Wydaje się, że... Tak, złożyła miecz. Niebiescy skończyli.
Koniec próby. Fioletowe, wróćcie na platformę Jedi. Świetnie wam dziś szło. Współpracowałyście jak prawdziwe Jedi. Na pewno wrócicie lada dzień. Udajcie się na dalszy trening. Niech moc będzie z wami.
Przegrałyśmy, ale co tam. Ważne, że dałyśmy z siebie wszystko.
Nauczyłyśmy się czegoś i na drugi raz pójdzie nam lepiej. Może wygramy.
Brawo pomarańczowi i niebiescy. Gotowi do kolejnej próby?
Tak!
Świetnie, zatem w drogę.
Jedno z głowy, jeszcze dwa. Elix, raz, dwa. O, rymuje.
Padawani Sage i Rafaelu, Bradenie i Quentinie, witajcie na pokładzie krążownika Atylia. Gotowi do drugiej próby?
Tak!
Próba wiedzy wymaga, byście uważnie wysłuchali opowieści A D, a następnie odpowiedzieli na pytania ściśle współpracując, by znaleźć na pokładzie wspomniane przedmioty. Ci, którzy pierwsi odpowiedzą na pięć pytań, otrzymają holokrony. Czy jesteście gotowi na opowieść?
Tak! To zapnijcie pasy. Zgrywam się, aż tak was nie porwie. Jacob był najlepszym przemytnikiem w branży, a jego książka Żywot przemytnika robiła furorę w dziewięciu układach. Jacob odprężał się w kantynie ze swym grającym na bębnach droidem Archim, oswajając się z życiem na emeryturze. Nagle przez próg wtargnęło coś wielkiego i groźnego. Gdzie jest Jacob? Zawył obcy przybysz.
O nie, to Tan, mój dawny wspólnik, rzekł spłoszony Jayco. Gamoreanin rzucił się w stronę Jake'a, ściskając w pięciopalczastej, mięsistej łapie jego książkę. Lepiej było o nim nie pisać, naigrawał się Archie. Ten przewrócił po drodze osiem stolików i szesnaście krzeseł, a Jayco skrył się w kuchni za stertą niebieskiej kapusty i smażonych szczurów pustynnych. Gdy Tan wtargnął do kuchni, Jayco rzucił w jego głowę pięcioma kapustami. Każda odbiła się, a jedna strąciła z blatu gar czerwonego bulionu z Dewbacka. Jayco usiłował uciec, lecz poślizgnął się i upadł na zadek. Tan zawisł nad Jake'iem. Wybacz, że o tobie napisałem, krzyknął Jayco. Nie rób mi krzywdy. Krzywdy? Dzięki tobie jestem sławny. Mam holoserial, książkę w drodze i piosenkę na Dzień Życia. Dałbyś proszę autograf mojej siostrze? Jayco odetchnął z ulgą i wyjął długopis. Z chęcią dał autograf staremu kumplowi, choć nigdy nie miał zamiaru słuchać jego piosenki.
To najlepsza twoja opowieść jak dotąd.
Co za ulga.
Każda drużyna musi teraz wybrać, kto będzie szukał wskazówek za sterami jako pilot, a kto w kajucie jako inżynier. Kto chce zatem być pilotem, a kto inżynierem?
Ja inżynierem.
Ja też.
Na stanowiska. Gdy usłyszycie pytanie, inżynierowie będą musieli przynieść odpowiedź do konsolety, a piloci wcisnąć właściwy guzik na pulpicie. Pamiętajcie, że możecie się komunikować.
Pierwsze pytanie do inżynierów, którzy będą szukali płytki. Tan przewrócił ich szesnaście po drodze do Jake'a. Wybierajcie.
Chyba krzesła.
Krzesło.
Rafaelu, byłeś pierwszy. Jak odpowiesz?
Krzesła.
Krzesła? Prawidłowo. Teraz pytanie do pilotów. Ile układów podbiła książka Jake'a?
Dziewięć.
Quentinie, byłeś pierwszy. Słuchamy.
Dziewięć.
Prawidłowo.
Dobra.
Jeden, jeden. Brawo, padawani. Teraz każde z was może odpowiedzieć ustnie. Jaki tytuł nosiła książka Jake'a? Quentinie, twoja odpowiedź?
Żywot przemytnika.
Żywot przemytnika. Zgadza się. Brawo.
Dobra.
Pytanie do inżynierów, którzy będą szukać przedmiotów w skrzyni. Na jakim instrumencie grał Archie?
Pamiętajcie, że możecie sobie pomagać.
Bęben, bęben.
Rafaelu, jak odpowiesz?
Na bębnie.
Bęben. Zgadza się. Dwa dwa. Znów remis.
Skup się.
Teraz pytanie do pilotów. W jakim kolorze był bulion z Dewbacka?
Czerwony.
Quentin był pierwszy. Słuchamy.
Czerwony.
Prawidłowo. Trzy dwa dla pomarańczowych.
Tak tylko powiem, że chwilami wydech Elixa trąci takim bulionem. Rozumiecie chyba.
Inżynierowie będą teraz szukać przedmiotów w skrzyni.
Co miał podpisać Jayco? Wybierajcie.
Książkę.
Rety, ale pędzą.
Rafaelu, byłeś pierwszy. Słuchamy.
Książkę.
Dobrze, książkę. Brawo, padawani.
Mamy remis trzy trzy.
Teraz pytanie do wszystkich z ustną odpowiedzią. Komu Tan chciał wręczyć podpisaną książkę? Sage była pierwsza. Komu?
Siostrze.
Zgadza się. Bardzo dobrze. Cztery do trzech. Kolejne pytanie do inżynierów. Znajdźcie płytkę z przedmiotem, którym Jayco rzucił w Tana.
Zupą albo kapustą.
Bradenie, co wybrałeś?
Kapustę.
Prawidłowo! Brawo, Braden.
Dobra.
Znowu remis. Moje obwody tego nie wytrzymają. Ty uwielbiasz takie napięcie, Elix.
Sage, dasz radę.
Wiem.
Kolejna dobra odpowiedź zakończy tę próbę. Proszę o odpowiedź słowną. Każdy może jej udzielić. Jak nazywał się droid Jake'a? Każdy może się zgłosić. Sage, byłaś pierwsza. Słuchamy.
Archie.
Archie? Prawidłowo! Brawo, niebiescy, ukończyliście próbę wiedzy.
Byliśmy szybsi i wygraliśmy.
Jestem zadowolona. Mogło nam pójść lepiej, ale nie narzekam.
Pomarańczowi, walczyliście dzielnie i moc jest w was silna, ale niestety nie podołaliście drugiej próbie. To nie koniec drogi do zdobycia tytułu Jedi. Musicie tylko trenować dalej w zakonie. Niech moc będzie z wami.
Mam jedną radę dla kolejnych padawanów. Praca zespołowa to podstawa. Trzeba się dogadywać.
Nie można się zniechęcać po jednej porażce. Trzeba próbować dalej.
Pomarańczowi już wyszli? Całkiem mnie zamroczyło.
Dobra robota, padawani Sage i Rafaelu. W nagrodę otrzymujecie te holokrony. Będą wam potrzebne, gdyż zmierzacie do świątyni Jedi.
Bez obaw, nie zepsują się.
Siadajcie za sterami. Współrzędne świątyni są już wprowadzone do komputera. Pozostaje tylko jedno. Naprzód! Padawani Sage i Rafaelu, oto wasza ostatnia próba. Świątynia Jedi. Dla tej chwili trenowaliście.
Jeszcze chwila i osiągniecie swój cel. Skupienie i współpraca są teraz jeszcze ważniejsze. Zostawcie miecze przed wejściem, gdyż bez kryształów Kyber to na razie tylko kawałki żelastwa.
A D ma rację. Kryształy zasilą wasze miecze. Czekają właśnie w świątyni, aż wyjmiecie je z pomocą holokronów.
Będę śledził stąd wasze poczynania dzięki mocy. Strzeżcie się ciemnej strony. Będzie was kusiła łatwiejszą drogą, lecz wybierzcie mądrze, gdyż możecie tak tylko utrudnić kolejne zadanie. Zaufajcie mocy, a was poprowadzi. Jesteście gotowi przystąpić do próby?
Tak.
Liczy się czas. Ruszajcie!
Ostrożnie.
Prędko, wejdźcie po zboczu do galaktycznej kuli. W jej wnętrzu wprowadzicie na panelu kontrolnym właściwy ciąg kolorów.
Niebieski, pomarańczowy, zielony, biały, czerwony. Niebieski, pomarańczowy, zielony, biały, czerwony.
Dobra robota, padawani. Teraz zjedźcie do zgniatarki śmieci. Wewnątrz znajdziecie trójkąty z glifami. Musicie współpracować, by ułożyć je we właściwej kolejności i otworzyć wrota.
Dobra, co widzisz?
Mam przed sobą znak plusa.
Aha.
Znak u dołu wygląda jak szczyt krzyża.
Mam. Dobra, teraz kolejny.
Mam przed sobą sześciokąt.
Tak?
Znak u dołu to trójkąt przewrócony na bok z wierzchołkiem skierowanym w prawo. Trudno przez ścianę wytłumaczyć, jaki kształt się widzi i jak trzeba go obrócić.
Tak, to trudne. Z której strony jest trójkąt?
Wierzchołek trójkąta jest na prawo.
Dobra.
Przeraża cię presja czasu, Rafaelu. Ciemna strona pomoże ci uciec.
Co jest na tym z kwadratem, Sage?
Tego jeszcze nie oglądałam.
Wciśnij guzik i omiń zadanie Sage. Dalej.
Co tam jest?
Przy kwadracie jest skośnie przekreślony znak.
Tak. Udało się!
Dobra.
Nie, nie!
Udało się! Nie dali się zwieść ciemnej stronie i przechodzą do złączy zasilania. Świetnie, padawani. Wewnątrz znajdziecie przesuwany przełącznik. Umieśćcie płytki w oznaczonych miejscach, by otworzyć drzwi.
Dobra.
Przesuń żółte na bok. Ja przesunę to tutaj. Nie, daj żółte. A teraz przesuń żółte tam. I daj białe. Teraz dam ci czerwone. Mam tutaj.
Z tej strony.
Daj czerwone.
O, daj.
Udało im się. Czas wdrapać się na lodowe zbocze.
Gazu, Sage.
Świetnie! Teraz most równowagi. Jeden padawan musi oświetlić drogę, balansując na dysku, a potem drugi zrobi to samo po przejściu na drugą stronę.
Dobra.
Już niedaleko!
Chodź!
Szybko! Zjedźcie skalistą zjeżdżalnią i umieśćcie holokrony w kamieniu energii, by wydobyć kryształy.
Ile czasu im zostało?
Niewiele. Już prawie. Mają je! Łapcie kryształy i biegnijcie przed wrota!
Gratuluję, niebiescy. Udało wam się.
Brawo, padawani Sage i Rafaelu. Dowiedliście, że współpraca i determinacja pomogą osiągnąć wszystko. Umieśćcie kryształy w rękojeściach. Włóżcie miecze do otworów. Podaj szaty.
Chciałabym takie, ale chyba nie byłoby mi do twarzy. Odezwał się znawca mody.
Padawani, włączcie miecze. Wyjmijcie je. W imieniu Rady oraz z woli mocy mianuję was rycerzami Jedi.
Sage, Rafaelu, rycerzami Jedi jesteście. Silna w was jest moc. Strażnikami pokoju i sprawiedliwości będziecie.
To była świetna zabawa. Zadania wyglądały groźnie i przytłaczająco, ale gdy popłynęła adrenalina, było fajowo.
Rewelacja! Radzę kolejnym padawanom, by się nie denerwowali. Idźcie i dawajcie z siebie wszystko.
Niech moc będzie z wami.
Zawsze.